Powiedzieć, że Anna Polony jest legendą aktorstwa, to jakby nie powiedzieć nic. 85-letnia aktorka właśnie świętuje 65-lecie pracy artystycznej, z czego przez większość kariery była związana ze Starym Teatrem im. H. Modrzejewskiej w Krakowie. Teraz Anna Polony otrzymała wyjątkową nagrodę, spis treści. Recital Anny Polony i wyjątkowa nagroda, czym jest nagroda Ireny Solskiej, Anna Polony o dzieciństwie i młodych latach. Anna Polony wspomina czasy profesury w krakowskiej AST. Kim jest Anna Polony? Serdecznie witam warszawską publiczność, która zawsze była dla mnie tak przytulna i tak wyrozumiała. Jak Państwo wiedzą, obchodzę jubileusz 65 lat pracy. Mam nadzieję, że ta ilość przepracowanych lat nie będzie świadczyć o tym, że już mam rutynę, tylko będzie świadczyć o tym, że jestem już stałą babą i się rozlatuję. Proszę być wyrozumiałym, powiedziała 85-letnia Anna Polony z uśmiechem i dystansem do siebie. Recital Anny Polony i wyjątkowa nagroda. W warszawskim Promie Kultury na Saskiej Kępie odbył się recital absolutnej ikony krakowskich scen teatralnych Anny Polony, która przeczytała Noc Wielkiego Sezonu, według Brunona Schulza. Okazją do spotkania aktorki z warszawską publicznością jest jubileusz 65-lecia pracy artystycznej dostojnej jubilatki, która tego wieczoru z rąk Tomasza Miłkowskiego odebrała również nagrodę im. Ireny Solskiej, przyznawaną najwybitniejszym polskim aktorkom przez polską sekcję AITC i ACT. Mam ogromny zaszczyt i przyjemność wręczyć pani Annie Polony nagrodę Ireny Solskiej ustanowioną zaledwie 14 lat temu przez polską sekcję Międzynarodowego Stowarzyszenia Krytyków Teatralnych. Chcieliśmy w ten sposób zwrócić uwagę, jak wielką rolę dla rozwoju sztuki aktorskiej i warsztatu odegrały aktorki, bardzo często grające w drugim rzędzie, bo zawsze mężczyźni byli lepsi. W ten malutki sposób, skromny, tą nagrodą chcielibyśmy podkreślić, że pora to zmienić, rozpoczął Tomasz Miłkowski.
Czym jest Nagroda Ireny Solskiej? Nagroda Ireny Solskiej ustanowiona została w roku 2010 roku przez polską sekcję AICT z intencją honorowania dorobku wybitnych artystek teatralnych. Dotychczas otrzymały ją w kolejnych latach Danuta Szaflarska, Nina Andrycz, Emilia Krakowska, Anna Lutosławska, Halina Łabonarska, Anna Seniuk, Grażyna Barszczewska, Ewa Wiśniewska, Dorota Kolak, Danuta Stenka, Teresa Budzisz-Krzyżanowska, Irena Jun, Stanisława Celińska. Anna Polony o dzieciństwie i młodych latach. Spotkanie zakończyła pełna anegdot, wspomnień i uśmiechu rozmowa Jana Bończy-Szabłowskiego z aktorką. Urodziłam się w bardzo trudnych czasach, ale też, no muszę to powiedzieć, bo to nie jest żadna tajemnica, w bardzo dziwnych układach rodziny. Mianowicie, byłam chyba dość przykrą niespodzianką dla mojej mamy, która dopiero po śmierci ojca zorientowała się, że zostawił jej ten upominek w mojej postaci. Myślę, że to dla niej była duża trauma, ponieważ pozostałe moje rodzeństwo to byli już dorośli ludzie. Najmłodsza siostra była o 17 lat starsza ode mnie. Zawsze myślę o sobie, jak czytam o tym 13. miesiącu u Szulca. 13. miesiąc to 13, dlatego ta trzynastka wcale nie jest dla mnie taka nieszczęśliwa. Moja ukochana, nieżyjąca już od dawna siostra Zosieńka, marzyła o tym, żeby zostać aktorką. Była śliczną kobietą, miała piękny głos, pięknie śpiewała. Niestety to był czas wojny, trzeba było zarabiać na życie, ale marzenie pozostało. W pierwszej klasie, do której trafiłam mając niespełna 7 lat, nauczycielka wiedziała o tym, bo znała kogoś z mojej rodziny, że ja mam skłonności do śpiewania, do wierszyków, do poezji, więc namówiła moją siostrę, bo ona się opiekowała najmłodszym rodzeństwem, żebym wystąpiła z wierszykiem na Boże Narodzenie, opowiada Anna Polony, która właśnie dzięki determinacji starszej siostry dostała się do szkoły aktorskiej w Krakowie. Mama, choć sama podkochiwała się w aktorach i teatr kochała, nie była zachwycona tym pomysłem.
Co więcej, powtarzała córce, że gdy żył jej ojciec, nigdy w życiu by się na to nie zgodził. Nie mogłabym wieść aktorskiego życia, bo zdaniem mojego ojca, w teatrze panuje rozpusta. Moja mama był kobietą XIX-wieczną, więc nigdy by się zdaniu ojca nie sprzeciwiła. Jednak, po latach, kiedy pojawiła się w teatrze na moim dyplomie, a grałam Dorynę w Świętoszku, była tak rozgorączkowana, tak wzruszona, tak przejęta, jakby sama tę rolę zagrała. Ostatecznie pogodziła się z moim aktorstwem, dodaje. Anna Polony wspomina czasy profesury w krakowskiej AST. Szkoła krakowska jest bogatsza w dziewczyny i jest w czym wybierać. Natomiast chłopcy, ci najzdolniejsi, których jest zdecydowanie mniej, wędrują po całej Polsce, po wszystkich szkołach. Jak dostaną się do Krakowa i do Warszawy, zawsze jadą do Warszawy. Zostają więc nam dziewczyny, bo my jesteśmy od urodzenia i z urodzenia aktorkami. Taka jest nasza konieczność. Przed chłopami musimy ciągle coś im dawać, grać, grać albo akceptację, albo uprzedzenie ITD. A jak któraś nie umie grać, to przegrywa wtedy. W małżeństwie nie umiałam w ogóle grać. Waliłam prosto z mostu, wspomina czasy profesury. Kim jest Anna Polony? Anna Polony urodziła się 21 stycznia 1939 roku w Krakowie. Ukończyła Wydział Aktorski oraz Wydział Reżyserii Dramatu Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej im. Ludwika Solskiego w Krakowie. W 1973 roku została jej pedagogiem, a w 1990 roku otrzymała tytuł profesora nauk o sztukach pięknych. Spod jej skrzydeł wyfrunęli m.in. Krzysztof Globisz, Jan Frycz, Sonia Bohosiewicz, Magdalena Cielecka czy Joanna Kulig. Zadebiutowała rolą małej Polikseny na deskach Starego Teatru w inscenizacji Wojny Trojańskiej nie będzie w reż.
Jerzego Kaliszewskiego. W latach 1960 do 1964 była aktorką Teatru Juliusza Słowackiego, następnie od 1964 roku do 2002 roku pracowała w Narodowym Starym Teatrze im. Heleny Modrzejewskiej. Występowała w spektaklach Konrada Swinarskiego, Jerzego Grzegorzewskiego, Jerzego Jarockiego, Andrzeja Wajdy, Macieja Prusa, Krzysztofa Babickiego i Agnieszki Glińskiej.